Witam was, ja jestem J J, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Let's Play Wol- The Wolf Among Us lub też polska wersja Wilk pośród nas. Tak, mam teraz wersję spolszczoną. Dla ludzi zainteresowanych będzie w opisie filmu link do spolszczenia. Więcej o, ogólnie o samej grze opowiem za chwilkę. Przejdźmy może faktycznie już do akcji powoli. Będę grać na klawiaturze, mam nadzieję, że nie będzie za głośno słychać klikania w guziki. Klikania w guziki, czy też klikania na myszce. Wygodniej mi się gra w tą grę akurat na klawiaturze niż na padzie. Miałem sporo próśb o to grę takiego typu. Akurat Wolf Among Us mam w swojej kolekcji, więc nie ma z tym problemu. Ruszajmy. Let's go! Epizod pierwszy. Niestety miałem takiego pecha. Jak ja jakiś czas temu przechodziłem tą grę już normalnie po angielsku i tak dalej. Fajna była, trochę nie pamiętam, także jest trochę wyborów. Będzie pół na pół, będzie i, i, i rzeczy, których się sposob-, i, i rzeczy, których się spodziewam, i rzeczy, których nie pamiętam, i rzeczy, które będą inne, ponieważ dokonam innych wyborów, znając życie. Mm. I niestety epizod pierwszy w miarę niedawno grałem, bo chciałem nagrać, już miałem nagrany. Niestety... Niestety nagrałem go po angielsku i to potem dowiedziałem się, że jest polskie, polskie napisy, jest dobre spolszczenie. Ale muszę przyznać, że teraz dopiero pierwszy gram ze spolszczeniem i sam doszedłem do wniosku, że można przetłumaczyć nazwy tych postaci na baśniowcy. Mam nadzieję, że przeczytaliście to. Ja będę gadać swoje, napisy macie, tak więc możecie czytać, dacie radę.
one oh five today, again, if you missed it, a record for the date. Hottest ever in June, one oh three now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold.
Ja będę na pewno gadać sporo w trakcie tej gry, bo to jest trochę, trochę, trochę sporo gadania niestety. Stety, niestety, nieważne.
So one oh three with thirty-one percent humidity is a lot more humid than, say, seventy-three with thirty-one percent humidity.
I nie mam zamiaru zamykać się totalnie, ponieważ no nie chcę, żeby to był po prostu filmik z gry, bez komentarza, bo to jest let's play, to nie jest, to nie jest playthrough zwykły, to jest jednak let's play, ja tu muszę się nagadać, dlatego macie napisy włączone cały czas.
And it is muggy out there.
Powinniście dawać radę słuchać mnie, bądź troszkę się wyłączyć, nie słuchać mnie i czytać. Oczywiście nie będę pieprzył non-stop, będę się czasem zamykać też. Wilk pośród nas. <clears throat> Coś mi się głos załamał przy tym wilk. Powtórzmy. Wilk pośród nas. No nie mogę.
Oh yeah.
To działa. <laughs> Więc zaczynamy naszą przygodę. Naprawdę niedawno robiłem to, fuck. Jestem tak wkurzony, że dopiero potem się dowiedziałem o tym, że jest spolszczenie, ale jednak dla was chciałem zrobić, żeby to... Żeby to jednak jako tako było może lepsze do oglądania dla publiki polskiej. <clears throat> Siema, żabuś.
Mister Toad?
<laughs>
Shit. Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human. It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing.
Okej.
Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning.
Okay. Uroda maskująca, tak przetłumaczone.
Cross my arm.
Spoko.
No need to kick up a fuss.
Dobra, nic się nie stało. Luzik.
No harm done. I'll give you a pass, but listen. If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that.
Krótka piłka.
You can't send me up to live with those animals.
Um, jesteś żabą.
You know what I mean.
Okej, niech ci będzie.
Go see a witch.
<clears throat>
Get a glamour.
Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
To nie ja ustalam zasadę, mistrzu, niestety.
I don't make the rules. Sorry. I can't give you a free pass on this, Toad. My hands are tied.
Right, right.
There's too much at stake.
Sorry.
Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again.
Fucking hell!
<laughs>
See? This is what I called you about, Sheriff. You're just gonna stand there?
Jestem.
Do something, Bigby, before he completely tears up the place!
Już idę się tym zająć. Dobra, dobra.
So, what am I walking into exactly?
A woodsman's on another bender.
Aha.
He's been going on like that for hours. Turn this place to dust if you let him. He's in a fucking rage.
<laughs> O, wow, faktycznie.
This is the last straw, Bigby. He has to go.
Dobra.
Fine, I'm heading up. Get your glamour.
Nie będę wam tłumaczył wątków, jeżeli nie wiecie, czym jest uroda maskująca do końca teraz.
Fat prick job shite. Tell me how to spend my money.
Wyluzujcie, to wszystko samo wyniknie. Nie chcę spoilować.
Dad, the lights are shaking again.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
No.
Then get the fuck back inside!
Mm. Wzorcowy po prostu rodzic.
You're gonna know who I fucking am, you hear me?
Co my tu mamy?
Hey, look at me!
Zapałeczki.
Stop!
Okej, tam jest awantura. Dajmy sobie, dajmy jeszcze im chwilę, może się uspokoi. Może się to jakoś wyluzuje.
Take a look. Take a good look. Know who I am now? Hey, look at me!
Jestem szeryfem, my nie musimy od razu wykopywać drzwi. Możemy wejść, dowiedzieć się o co kaman. Okej. Dzień dobry wieczór państwu.
God damn you! You know who I am
Ej, du,
Whoa, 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 hey,
now, don't
du, du, ej, ty, ty, panie.
hey!
You've got something on your face.
Fuck are you talking about, you stupid
Dobrze ci tak, Mendo.
I'll fucking kill you! You fucker!
All right, why'd you hit her?
Tłumacz. Okej, widzę, że sobie nie pogadamy, gościu.
What are you gonna fucking do, huh?
Skopię ci dupę.
Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Woody, I'm gonna break your fucking face.
Is that a fact?
Tak.
Yeah, that's a fact.
You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time.
This isn't last time.
Haha. Oh. Eh.
Gonna calm down?
Chill out, dude.
Had enough?
Poleż sobie. Au.
At least make this a fucking challenge.
No dobra. Jak ma być challenge, to challenge. Masz po ryjku. A nie, masz w szyjkę. Au, wkrtanie. Au. Jeps o szafę. Lampą? Serio? Czas ci połamać twarz, mistrzu. O, buteleczka.
Go fuck yourself.
O. What, tosterem? Serio? Szanuj się. Najpierw lampa, teraz toster? Wstydziłbyś się, mistrzu. O. Jeps. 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 No, widzisz? I to już jest lepsze niż lampa. Aczkolwiek tym wolę nie dostać. Daj mi to. Moje. Oddaj. Oddaj. Puść. Dobry myśliwy. A teraz sobie poleż.
Pewnie już trochę możecie kojarzyć po tych, jakie, jakie imiona mają te postacie, aczkolwiek mówię, nie będę spoilować
You should probably get out of here.
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
niczego.
You're not getting shit, bitch. I'll fucking put you in the ground.
Shut up!
Zamknij się.
Oh, fucking shit. You broke my jaw, you bastard.
And still you talk.
Mówiłem, że ci ryj połamie?
Fuck you.
Ty też. Tereferę. Eee.
What the hell is going on? What happened?
A little misunderstanding that turned into a real shit show.
Aha.
Don't worry, you saw the best bits.
There's more where that came from, girlie.
Knock it off!
Mówiłem, żebyś się zamknął.
Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go.
What are you doing here?
These lips are sealed.
Mhm. To żeśmy sobie pogadali. Eee.
What's your name?
Jak masz na imię?
Whatever you'd like it to be, handsome.
Don't make this more difficult than it has to be.
Jestem szeryfem.
Sorry, Sheriff. Wouldn't want to add any difficulty to your night.
Why was he hitting you?
No, to sobie pogadaliśmy.
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster. I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river. That's who the fuck I am, you stupid bitch!
Hey! What did I say?
Miałeś się zamknąć.
I said be nice, or you wait outside.
Come on!
Oh. Okej. Wesoły początek, jak widzicie. Au.
Ah, shit.
I got a rock up my butt. Au.
Hey, Toad.
My car.
Twoje autko? Sorry.
Yeah. <clears throat> Give me a second.
Oh, no, by all means. Take your time. Make yourself comfortable.
Toad, you need to get off the street. You don't have your glamour.
Apologies for smashing your car, Toad. I'm gutted for you, mate. It's a real shame.
Jest mi głupio.
But that's not you, is it? Got to play the hard man role.
<clears throat> Some things are more important than your car.
Sorry, ropuch, na serio.
Well, at least you're not fucking dead.
O, o.
Ten to jest wytrzymały. A masz. Czas cię udusić! Mam nadzieję, że za bardzo nie słychać tego guzika w tle.
Around.
Au!
I know you're fucking in there. Come on out, you fucking dog. I'll put you out of your misery.
No come on, nie mogę!
You fucking mongrel.
Nie mogę!
You ignorant fuck.
Come on!
Come on out, wolf.
O oh. A. Oh. He dead? Dzięki za pomoc. <sighs> Let's chill. Hmm. Z tyłu ktoś zgubił kotka. Nazywa się Pixel. Dzięki za pomoc.
Thanks.
Don't mention it.
Zgaduję, że zabiera sobie kasę.
I'm just getting what he owes me.
No.
You all right back there? I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do that, are you?
Not if I can avoid it.
To po to, żeby cię lepiej widzieć. Muahahaha. A, same drobniaki.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling that.
It's more from me. He'll be fine.
I'll kill you, you fucking bitch.
Um.
Let me help you.
Mm, chyba już mu styknie.
He's had enough.
He's a fable. Son of a bitch can take plenty.
Jak widzicie, baśniowcy mogą wytrzymać dużo. Najwyraźniej nawet topór w głowę. Dawaj ten topór. Jezus ma, jak to wygląda. Ech. Plum.
Shit. Just come on.
Ognia. Ognia? Mm, ee, masz te zapałeczki.
Here.
Thanks.
And? Pogadamy?
Who do you work for, really?
These lips are sealed. Sorry.
Hmm. Już drugi raz. Widzę, że nie chcesz pogadać.
Hey, you like my ribbon?
Yeah.
If you don't answer my questions, I can't help you.
I'm answering them the best that I can.
Oh. Hm.
I feel like we've met before.
We probably have. We all sort of knew each other at one point or another. But things change, I guess.
I guess.
No najwyraźniej też jest właśnie baśniowcem, skoro wiedziała, że Woody jest, znaczy, że myśliwy, bo w wersji angielskiej na niego mówi się Woody. To jest Woodsman. No widzicie? Nawet topór w głowę nie pomógł.
Stop. We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
Pozbierał się i poszedł sobie.
Are you sure?
Uh, he's had enough. For tonight, at least.
No dobra.
Wouldn't be surprised if he has an axe to grind, though.
<laughs>
That wasn't intentional. Sorry.
Jestem ciekaw właśnie, jak będzie polskie tłumaczenie, bo ja grałem po angielsku i jest naprawdę, są świetne teksty niektóre.
How much was it he owed you?
A hundred.
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
O, crap.
I'll be fine.
Let's see, I've got, uh, it's twenty, seven, eight, fifty-eight.
Daję może coś, zobaczmy. Fori.
It's all I got. Uh, it'll help, right? Take it.
Weź, pomoże ci w czymś.
It's okay. I'll be fine. You've done enough, really.
Zgaduję, że jak wrócisz bez kaski, będzie problem.
Just take the money, okay?
Taki biznes.
You got me out of a bad situation back there. Thanks.
I'm still gonna need a statement.
I have to go drop off what I have.
Meet me back at my office, then.
It's a little late for an office visit, Sheriff.
Oh.
I'll swing by your apartment.
Oh.
How do you know where I...
You live in the smallest apartment in the Woodlands.
Aha.
Everyone knows that.
Good to know.
You should get cleaned up. You look like shit. And I don't use that term lightly.
You look like shit.
Some of us look pretty bad.
I clean up okay.
I'll believe it when I see it.
I coś jeszcze?
Hey,
No.
I need to tell you something.
Mhm.
What is it?
Słucham, może w końcu coś się dowiemy.
You're not as bad as everyone says you are.
Hmm, hmm, hmm. To było dobre tłumaczenie akurat. Muszę przyznać. Respekcik.
I'll see you around, Wolf.
No to do zobaczenia.
Sorry, żabuś. Znaczy, ropuch. Nie, przecież niespecjalnie wylądowałem na twoim aucie. Przypadek. Czyn, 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 czyn. I tak się będzie powoli kończyć ten odcinek, aczkolwiek pozwolę jeszcze, żeby teraz całe wprowadzenie się rozegrało. Co mogę więcej o tej serii powiedzieć? Jak słyszycie, gadam dużo, później będę mówić na pewno trochę mniej, ale będę na pewno mówić w trakcie scenek, nie non-stop, ale będę się odzywać. Nie będę wam spoilerować niczego, nie będę zdradzać tego, co już wiem, że się może wydarzyć, bo nie pamiętam do końca nawet wszystkiego. I też nie chcę mówić rzeczy, które jeszcze się nie wydarzyły w historii, ale na pewno będę mówił, co myślę o tym, co się aktualnie dzieje. W taki sposób, żeby to było bardziej płynne, nazwijmy to. Że będę mówić tylko o tym, co aktualnie my wszyscy wiemy, jakieś moje własne wnioski bądź przemyślenia mówić i tłumaczyć, dlaczego dokonałem takiego, a nie innego wyboru. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Epizod pierwszy. Jaśmin. Tak. Luksusowe apartamenty Woodland. Właśnie ogród. To chyba się domyślacie mniej więcej, o co może chodzić. To jest ogólnie bazowane na serii komiksów. Jak na razie wiemy tylko tyle, że są postacie, które mają imiona dzielą z postaciami z baśni. Więcej dowiecie się w kolejnych odcinkach dokładnie, o co chodzi w tym świecie, jak to będzie wyglądać i co w ogóle będziemy tu robić. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i czołem, ludziska.